Opel Insignia z 2015 roku, zasilany doładowanym silnikiem z bezpośrednim wtryskiem paliwa o pojemności 1600 cm3 i mocy 170 koni mechanicznych, osiąganej przy 4250 obrotach na minutę. Maksymalny moment obrotowy na poziomie 260 Nm mamy do dyspozycji w zakresie 1650 do 4250 obrotów. Pomimo upływu lat trzeba przyznać, że stylistycznie nadwozie jakoś bardzo się nie zestarzało. Wnętrze jest nieźle wyciszone, a i do własności jezdnych nie ma się co za bardzo czepiać. W środku w miarę komfortowo, ale jakiś czas zajmuje odszukanie odpowiedniego przycisku w kokpicie. Niemniej jednak w porównaniu do wcześniejszych modeli i tak znacząco zredukowano ich ilość. Poza tym ergonomia, zwłaszcza biorąc pod uwagę rok produkcji auta, na przyzwoitym poziomie. Prawie 1,5 tony masy własnej i doładowany silnik, nawet z bezpośrednim wtryskiem, oznacza zauważalne spalanie. I tutaj zaskoczenie, bo producent deklaruje średnie na poziomie 6,9 litra. Powodzenia! W ciemno deklarujemy szybki zwrot kosztów instalacji LPG w tym aucie. Na szczęście instalacja gazowa do tego typu auta jest dostępna i mogliśmy zaoferować klientowi system Landirenzo. Do zabudowy użyto następujących komponentów: reduktor LI10 Turbo, sterownik DI60, wtryskiwacze Gears, elektronika wspomagająca STAB 600 i emulator ciśnienia paliwa. Wszystkie komponenty są optymalnie rozmieszczane w komorze silnika i zamocowane za pomocą specjalnie przygotowanych wsporników. Sterownik Omegas Direct DI60 został zamontowany obok akumulatora. Jego pracę wspomaga specjalny programowalny emulator ciśnienia paliwa oraz wariator STAB 600 do dezaktywacji funkcji scavengingu. Reduktor powędrował na gródź silnika po stronie pasażera. Takie umiejscowienie pozwala na zastosowanie krótkich przewodów wodnych ogrzania reduktora. Wtryskiwacze Gears zostały zamontowane w sposób gwarantujący zastosowanie optymalnej długości rurek gazowych. Na tym samym wsporniku zamontowano czujnik ciśnienia gazu. Minimalna dawka paliwa jest stale przepuszczana przez wtryskiwacze benzynowe, aby zapobiec ich zanieczyszczeniu podczas jazdy na gazie. Przełącznik wyboru paliwa znalazł miejsce po lewej stronie kierownicy. Zawór tankowania LPG został wygodnie umieszczony pod klapką wlewu paliwa. Konieczne jest zastosowanie redukcji, gdyż na kompletny wlew zabrakło miejsca.
Zastosowano zbiornik toroidalny typu 630 x 220 o pojemności 56 litrów, który zastąpił koło zapasowe. Fanów ekologii i zastosowania alternatywnych źródeł zasilania w pojazdach samochodowych zapraszamy do subskrypcji naszego kanału.